Jak ktoś mnie pyta, co robię w życiu, to ja mówię, sprzedaję szczęście.
Szczęście może przychodzić z różnego, z różnego powodu, właśnie między innymi ze skoków na przykład, czy z jakichś innych e, pasji, które ludzie mają.
Szczęście to taka składowa przede wszystkim chyba też tego, żeby mieć taki azyl. Azyl w życiu, żeby mieć takie miejsce, do którego zawsze można wrócić.
Często się zadaje pytanie, czy, czy było to lepsze od seksu. Bardzo dużo osób mówi tak, tak. <laughs>
No, no fajna sprawa, no. Kurczę, jak najbardziej dla, dla młodych. Nie, dla mnie już trochę za późno na jakieś takie wariactwa.
Ale sport ekstremalny jest tylko i wyłącznie dla ludzi mocnych psychicznie.
Jak się, y, można się nie odpiąć spadochronem. No.
Spadochron może się nie odpiąć, I co się wtedy dzieje?
Tak, tak. No spadasz, y, zimno cię zabija już i jak... No bo jak spadasz, to jest zimno. Z taką prędkością.
Osobiście nie miałabym odwagi, żeby wyskoczyć. No nie, chyba że mnie ktoś wypchnął.
Nie na moje nerwy. Jestem za nerwowy, żeby na takie coś iść.
Raczej nie. Myślę, że wiesz, no raz to koszta na pewno takiego sportu, a dwa no to wiesz też zależy jak kto lubi adrenalinę.
Nie próbowałam, mam lęk wysokości, ale chciałabym kiedyś spróbować.
Jeżeli chodzi o skoki z góry, z wysokości ośmiuset metrów, to są takie wady, że jeżeli ktoś ma słabą psychikę, załóżmy, nie? To po prostu on zrobi w majtki.
Na co dzień pracuję jako konstruktor w zasadzie w przemyśle lotniczym. Zajmuję się silnikami lotniczymi.
Pracuję nad moim dyplomem magisterskim. Tematem jest wspomaganie szkolenia skoczków spadochronowych, yy, czyli dotyczy to tego treningu naziemnego.
Mam prawo zabierać z sobą w powietrze inne osoby, które chcą to zrobić pierwszy raz. Jestem mechanikiem, w Stanach się to nazywa rigger, czyli, czyli opiekun całego takiego systemu.
Zaczęło się od, od <laughs> robienia tam jakichś tam samolocików, modeli plastikowych, zdalnie sterowanych. No i w zasadzie, w zasadzie potem trzeba było coś, coś dalej myśleć w kierunku coś większego, większego lotnictwa, <laughs> jak można tak powiedzieć. No i tak zaczęło się właśnie, myślałem albo skoki, szybowce, samoloty. W zasadzie skoki wyszły najtaniej.
Mając siedemnaście lat, mój kolega z ławki szkolnej, rysując coś sobie tam na, na w zeszycie, ja to, ja to podejrzałem, zapytałem się, co to jest. On mówi, że rysuje spadochron, bo właśnie zapisał się na kurs spadochronowy. I zapytał, czy nie miałbym ochoty z nim pójść.
Właściwie był to mój wujek, to był pewien sierpniowy wyjazd na łódkę i oprócz wujka było tam, było tam jeszcze kilka bardzo fajnych osób. Oni opowiadali o tym w taki sposób, że po prostu oczy robiły się coraz większe i po prostu zarazili mnie tym, po prostu zahipnotyzowali, bo, bo inaczej chyba tego nie, nie mogę nazwać.
Adrenalina, to jest niesamowita adrenalina. Ja nie znam kogoś, kto się nie boi skakać.
Wszystkie jakieś takie problemy, czy coś tam, które ludzie mają, jednak zostają na ziemi, a w powietrzu tego nie ma. Jest totalny, totalny luz taki.
Każdy z nas musi mieć tą świadomość, że jest to piękny sport, ale, ale gdzieś on tam jakieś ryzyko. My mamy, tandem piloci mają takie powiedzenie. Często jak próbujemy rozładować atmosferę w samolocie, jeśli chodzi o pasażera, to mówimy, że dwie rzeczy są pewne. Pasażer mówi, jakie, jakie? Że jak wyskoczymy z samolotu, to do góry nie polecimy i z ziemią się nie miniemy.
Miał znajomy taką, taką sytuację, gdzie właśnie e, pani sobie jakieś kopała e, jakieś ziemniaki czy truskawki, nie wiadomo, co to, nie wiem, to nie, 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 nie pamiętam, co to było, ale właśnie kolega właśnie e, widział, że leci na te, na te, mm, tam w okolicy tej pani, no właśnie na okrągłym spadochronie, więc tak za bardzo nie mógł sterować tym, no i właśnie krzyczał. Krzyczał tak z góry, a ta pani tak się rozglądała w lewo, w prawo, ale za bardzo nie wiedziała, o co chodzi, no bo nie popatrzyła do góry, no i tak właśnie. Właśnie kolega nam gdzieś tam przywalił te buraki, a ta pani dalej z tą kopaczką sobie właśnie tak <laughs> delikatnie, delikatnie kopała te buraki.
Nie. Hej!
No będzie
Zapraszam wszystkich skoczków. Czy ja mówiłem, że macie się ubierać? Nic nie mówiłem. Bo tak kurwa kombinuję, no.
Dobra, lecę.
Więc fochy sobie w domu zrób.
Już przemyślałem, lecę. Czwarty wylot.
Nie, nie.
Dokładnie. Madonna, Potem jest najzdolniejszym rzucającym.
Nie ma chęci. Dobrze, nie ma.
Pomyślimy, no na razie bez myślenia.
Nie, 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 nie kurwa, nie pomyślimy. Ja jestem konkretny kurwa facet i pis na starcie nie potrzebuję.
A jak na jaką wysokość to będzie wylot?
Na tysiąc trzysta czterdzieści siedem metrów.
Raz pamiętam, że, że jedna kobieta wróciła z płaczem i faktycznie, że była, to, to nie był płacz radości, tylko płacz przerażenia. A pamiętam też, że dwóch panów, którzy wrócili z samolotem i z tandem pilotem, bo po prostu nie byli w stanie. Tak bardzo ich e, przeszył, przeszył strach.
My spadochroniarze w momencie, kiedy się nam skok udał lub, lub był fajny, popadamy w wielką euforię i czasem ta euforia nawet może doprowadzić do tego, że, że popełniamy błędy. Jeżeli się tak dzieje, to jest to na pewno doświadczona osoba i, i, i w grę wchodzi rutyna. Rutyna, no. Także jeżeli są, jeżeli są jakieś wypadki, to z, tylko z winy, w gru-, znaczy w dużej mierze z winy skoczka, czyli czynnik ludzki, a mniej właśnie to, że sprzęt zawodzi, czy coś w tym stylu.
Zawsze trzeba być takim troszkę taki, takim czujnym i przygotowanym, że wiadomo, że coś może e, pójść nie tak, żeby wiadomo zareagować. Wiadomo, trzeba czuć troszkę respekt do tego sportu. E, nie można wpaść w rutynę.
Nie można powiedzieć, że się człowiek nie boi, bo jednak ten strach, strach zawsze jest, z tym, że ten właśnie strach nie jest taki paraliżujący, tylko taki bardziej dopingujący, tak mi się wydaje, przynajmniej w moim przypadku.
Na pewno się wiele zmienia. Zmienia się, że tak powiem, samo podejście do życia. No, człowiek, człowiek yy, może czasem zaniedbuje inne dziedziny życia, żeby, żeby tylko, może zaniedbuje czasami rodzinę, dzieci. Yy, no ale myślę, że trzeba to, trzeba to zrównoważyć. No.
Minusy są takie, że to strasznie dużo kosztuje, czyli na początku się sprzedaje samochód, potem się bierze kredyt, <laughs> potem się sprzedaje mieszkanie, żeby skakać.
No jest to jakby sens, sens całego życia mojego w tej chwili, na tą chwilę, bo robię to dość, dość długo i, i, i cieszę się, że mam taką pracę, a nie, a nie inną.
No nie ma, nie ma szablonu na pewno, każdy z nas jest inny i każdy z nas ma jakiś swój bagaż doświadczeń. Czasami nawet jest tak, że ludzie na zewnątrz mają bardzo dużo problemów, coś jest nie tak, nawet nie wiem, chorują i tak dalej. Ale jak przychodzą na lotnisko, to są w stanie się od tego odciąć i, i, i tutaj właśnie znajdują to spełnienie, są, są szczęśliwi.
Czasem moja córka mówi, tato, może byś z jakiejś innej pracy poszedł, normalnej, normalnej. Ja mówię, Zuzia, no mógłbym, ale czy byłbym szczęśliwy? Nie sądzę, nie sądzę.